jeden procent to jedyna część podatku, o której sami decydujemy, na co zostanie wydana. Przekazanie pieniędzy na wybraną przez siebie organizację pożytku publicznego nic nas nie kosztuje. Każdy sam może zdecydować, na jaki cel zechce przekazać pieniądze. Ważne jest, aby pozostały one w Katowicach i służyły jego mieszkańcom.
Organizacje pozarządowe znają potrzeby własnej społeczności i swoich podopiecznych i te pieniądze na pewno trafią do potrzebujących.
Organizacje pożytku publicznego pełnią bardzo ważną rolę w życiu miasta Katowice i jego mieszkańców. jeden procent podatku to wielka szansa na ich rozwój i podejmowanie coraz to nowych zadań na rzecz mieszkańców naszego miasta.
Wówczas pieniądze zostaną przeznaczone na potrzeby naszych mieszkańców, na rozwiązanie ich najpilniejszych potrzeb. To są organizacje, które działają na rzecz osób niepełnosprawnych, dzieci, na rzecz wspierania ochrony środowiska, profilaktyki, promocji zdrowia, z zakresu pomocy społecznej, bezdomnych. Jest, są to bardzo szerokie, szeroki zakres działań. Są to również organizacje kulturalne, sportowe z zakresu ochrony środowiska. Także każdy znajdzie jakąś organizację taką, które, której działalność jest bliska jego przekonań i jego serca.
Jedną z instytucji, na którą można przekazać jeden procent podatku, to Dom Aniołów Stróżów.
Nasze Stowarzyszenie Dom Aniołów Stróżów prowadzi programy profilaktyczne dla dzieci, młodzieży i ich rodzin pochodzących z Katowic Załęża, czyli z jednej z najbiedniejszych dzielnic w tym mieście. Prowadzimy ognisko wychowawcze, dwie świetlice terapeutyczne, klub młodzieżowy, program pracy ulicznej, poradnię rodzinną. Obejmujemy rocznie około stu dzieciaków w placówkach stacjonarnych, prawie czterysta dzieciaków w pracy ulicznej. Mamy około osiemdziesięciu rodzin pod naszą opieką. Codziennie od poniedziałku do piątku dzieciaki mogą do nas przychodzić, spędzać czas, odrabiać lekcje, ale też pracować nad różnymi swoimi problemami, wadami, kontaktami, kontaktami z, z, z rówieśnikami, rozwiązywać konflikty, które między nimi zachodzą, uczyć się.
Na stronie w w w kropka n g o kropka katowice kropka e u w zakładce jeden procent dostępna jest informacja, w jaki sposób można przekazać jeden procent swojego podatku wraz z listą katowickich organizacji pożytku publicznego.